Widzenia Sobieniecki.
Jak przyjął pan wynik wyborów?
Prezesem
Jest pan zadowolony z wyniku?
Bardzo zadowolony, bo jest lepiej niż było w planie, lepiej.
Uda się przekonać jeszcze niezdecydowanych, że uzyskać poparcie od Grzegorza Brauna, Sławomira Mentzena?
Znaczy ledwie 40% dla kandydatów rządowych, ledwie 40%, a nawet jeżeli dodać do tego Adriana
Zandberga.
Zandberga, to i tak będzie wyraźna mniejszość. To jest jedna sprawa, więc to jest już zresztą powiedziane. Pan marszałek powiedział, że to jest żółta kartka dla koalicji, to jest czerwona kartka dla koalicji.
Będzie pan apelował do Sławomira Mentzena
Jest pan spokojny o drugą turę?
No właśnie, co będzie kluczem drugiej turze do zwycięstwa?
osobiście?
Proszę.
Co będzie kluczem do zwycięstwa w drugiej turze ewentualnego?
No tutaj ten klucz stoi, albo nie, poszedł już, poszedł już. <laughs>
Będzie pan do Sławomira Mentzena osobiście apelował o poparcie Karola Nawrockiego?
No sądzę, że przyjdzie taki moment, żeby rozmawiać, ale to zależy od obydwu stron.
Czerka dla koalicji. Brawo, Kaczyński, brawo.